Robert Rogala, trener Prochu Pionki. Proch przegrywa w bardzo ważnym meczu z Mazowszem Grójec. Bolesna porażka 1-4 i na jedną kolejkę przed końcem sezonu traci pozycję lidera, którą przez bodajże 12 kolejek zajmował. Zapytam trenerze na początek, gdyby trener ten mecz mógł zagrać jeszcze raz, coś by zrobił inaczej, inaczej coś ustawił, inaczej na to wszystko spojrzał, czy dzisiaj po prostu nie dało się więcej z tego zrobić?
Znaczy na chwilę obecną w dniu dzisiejszym dysponowaliśmy najmocniejszym składem, jaki mamy w tej chwili. Tutaj ciężko cokolwiek powiedzieć, że moglibyśmy zmienić ustawienie. Na pewno jeszcze bardziej byśmy pewnie popracowali nad stałymi fragmentami gry, co jest tak naprawdę szczególnie w defensywie, co jest naszą zmorą, bo przypomnę tylko, że do momentu straty bramki gdzieś tam próbowaliśmy utrzymywać się przy piłce, prowadzić grę, stwarzać sytuację. Pierwsza akcja Mazowsza, stały fragment gry i przegrywamy 1-0. Po czym za 5 minut jest wrzut z autu pierwszy, na co bardzo uczulałem tutaj zawodników i ćwiczyliśmy to praktycznie cały tydzień. Dostajemy drugą bramkę i można powiedzieć, że gdzieś ten mecz zaczyna nam uciekać, tak? Wiadomo, że <clears throat> ponieważ te bramki padły w miarę wcześnie, to jeszcze był czas na to, żebyśmy coś zrobili, coś zmienili, przede wszystkim w swojej postawie. I myślę, że chłopaki próbowali, no ciężko im tutaj odmówić ambicji dzisiaj, natomiast Grójec był drużyną do bólu skuteczną, bo kolejna kontra Grójca jest strzelona bramka na 3-1 i nawet ta bramka po wejściu Erwina Kisiela, która na 3-1 daje nam jakąś nadzieję, za chwileczkę Grójec po raz kolejny wychodzi z kontrą, ogrywają naszą obronę, strzelają bramkę na 4-1 i można powiedzieć, że jest po meczu. Naprawdę ciężko na gorąco gdzieś tam analizować, bo trudno naprawdę, tak jak już powiedziałem, odmówić chłopakom ambicji dzisiaj w tym meczu, bo widać było, że każdy chciał, natomiast no dzisiaj po prostu nie wyszło i musimy teraz szybciutko się pozbierać, bo przed nami ostatni mecz w rundzie zasadniczej. Mam nadzieję, że nie ostatni Prochu, ale żeby tak było, to musimy naprawdę dać dużo, dużo więcej jeszcze niż dzisiaj.
Trenerze, ten dzisiejszy mecz to był najsłabszy mecz Prochu za kadencji trenera Roberta Rogali, czy po prostu trafiliśmy na bardzo dobrego, skutecznego i zdeterminowanego rywala?
Nie, ja myślę, że najsłabszy mecz zagraliśmy chyba bodajże tydzień temu. I tutaj gdzieś tam jest dla mnie lekcja pokory, nauczka taka, bo być może gdzieś trzeba poszukać błędów u siebie w gdzieś tam przygotowaniu tego zespołu do końcówki ligi.
Tak naprawdę nie spodziewaliśmy się, że ta sprawa awansu będzie otwarta aż do ostatniej kolejki. Aczkolwiek z tym żeśmy się liczyli i myślę, że te przygotowania były zrobione pod tym kątem, żeby jak najszybciej doskoczyć do Warki, wręcz przeskoczyć ich i wszystko nam się udawało. Niestety feralny mecz w Zamłyniu, po czym dwie porażki pod rząd na własnym boisku. No i teraz naprawdę musimy szybko wyjść z tego marazmu, żeby za tydzień mecz wygrać i dać kibicom szansę obejrzenia chociażby tych meczy barażowych.
No właśnie, za tydzień jedziemy do Kazanowa po to, żeby zdobyć przynajmniej jeden punkt, a najlepiej trzy, żeby to miejsce barażowe przystemplować, ale w takich momentach nie jest ważniejsza od umiejętności głowa, tego jak czy do tego podejdą piłkarze na chłodno i bez nerwów. Jaki ja mam pomysł trener na to, żeby to odkręcić, żeby do tych baraży ewentualnych przystąpić z pozytywną energią, a nie z poczuciem, że coś się przegrało i idziemy w dół.
Tak, na pewno. Myślę, że tutaj zwycięstwo w tym ostatnim meczu spowoduje to, że to morale zdecydowanie wzrośnie. Od poniedziałku już będziemy pracowali tutaj nad formą na następny mecz. Będziemy rozmawiać dużo na temat tego, co się stało, bo mówię, to krycie przy stałym fragmencie gry naprawdę spędza mnie sen z oczu i ciężko jest tutaj gdzieś chłopaków ustawić tak, żeby to zmienić. Natomiast tak jak mówię, no to jest moje zadanie i ja muszę wziąć na siebie ciężar tego, żeby drużynę przygotować przede wszystkim mentalnie, bo na pewno piłkarsko jesteśmy zdecydowanym faworytem, natomiast tak jak mówię, nie zawsze faworyt wygrywa, a moje zadanie jest takie, żeby ta drużyna podniosła się po tych dwóch porażkach ciężkich i wyszła na mecz w przyszłą sobotę naładowana i tak jakby się nigdy nic nie stało, żebyśmy zagrali o 3 punkty.
Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo.
Maciej Soroka, trener Mazowsza Grójec. W 29. kolejce Campeon.pl Ligi Okręgowej Mazowsze bije w pionkach lidera Proch 4-1. Trenerze, zapytam bardzo prosto, w czym dzisiaj było Mazowsze lepsze od Prochu i jaki był plan na ten mecz, że tak gładko, tak pewnie, tak zdecydowanie wygrywacie w pionkach?
Plan był taki, że my musieliśmy koniecznie wygrać, żeby się liczyć dalej w walce o cokolwiek, nawet o baraże, i zespół bardzo, bardzo chciał wygrać i ten mecz, i poprzedni z Warką, poprzednim się nie udało. No dzisiaj przede wszystkim chyba ciężka praca i wiara w to, co robimy od początku. Myślę, że to była recepta na sukces. Dziś mieliśmy plan, żeby zblokować środek pola, troszkę puścić głębiej Proch Pionki i przede wszystkim wierzyć w swoją najsilniejszą broń, stały fragment gry, i to dzisiaj zaprocentowało. No.
No właśnie, niedawno rozmawiałem z trenerem Zamłynia, powiedział mi, że to liga stałych fragmentów gry. To dzisiaj największy plus Mazowsza, te stałe fragmenty gry, bo dwie pierwsze bramki, rożny wrzut z autu. Tą ligę okręgową można podbić stałymi fragmentami gry?
Nie no, myślę, że nie, no to by było, że tak powiem, bardzo umniejszenie naszych zasług, bo jednak w piłkę my grać potrafimy i w Zamłyniu, z tego co pamiętam, w Zamłynie z tych fragmentów gry bramki też strzelało, więc no generalnie jest to fragment gry, który trzeba umieć wykorzystywać. No nam się to udaje, ale 4 bramki strzeliliśmy, 2 z gry, więc wynik byłby 2-1 bez tych fragmentów gry. No, tak to wygląda.
Przy tak wyrównanym poziomie drużyn dzisiaj było ważne to, co w głowach, to nastawienie, ta ambicja, te cechy wolicjonalne, to było jakby kluczowe w takim meczu, czy też umiejętności gdzieś tam na drugim planie?
Umiejętności ważne, ale myślę, że tą głową i tymi cechami wolicjonalnymi da się bardzo dużo wygrać i my dzisiaj to pokazaliśmy, ale piłkarsko też myślę, że byliśmy zespołem no chyba lepszym. No, tak to wyglądało i z przebiegu gry gdzieś długimi, długimi minutami Proch nie mógł stworzyć sobie sytuacji, po prostu nie miał sposobu na nas, a my wykorzystaliśmy swoje sytuacje. No.
Wygrywacie i dajecie sobie szansę na miejsce barażowe, bo macie lepszy bilans bezpośrednich spotkań z Prochem. Jeżeli Proch przegra za tydzień w Kazanowie, to wy przy zwycięstwie na to miejsce barażowe wskakujecie. Trener ma takie poczucie, że w rundzie wiosennej zrobiliście absolutnie wszystko, żeby do tej czwartej ligi wejść. Czy można było zrobić jeszcze więcej na wiosnę?
Znaczy dzisiejszym zwycięstwem przypieczętowaliśmy sobie miano, no duże słowo, ale najlepszej drużyny tej rundy. No my zrobiliśmy bardzo dużo. Fakt jest też taki, że Pionki mają bardzo dobrą rundę za sobą, zarówno jak i Warka, więc my zrobiliśmy dobrą pracę. No zawsze można coś lepiej, skoro się wszystkiego nie wygrało, ale też mecze, które niekoniecznie musieliśmy wygrać, udało się wyprowadzić dla nas, żebyśmy skończyli z 3 punktami, więc myślę, że bardzo dobra praca, bardzo dobry wynik. No, zdobyliśmy na dzień dzisiejszy 35 punktów, więc nieporównywalnie więcej do poprzedniej rundy. My w tej rundzie zrobiliśmy, myślę, że wszystko, co było w naszych rękach i nogach, i jeszcze mamy jeden mecz przed sobą, który koniecznie trzeba wygrać, żeby bardzo mocno z podniesioną głową móc po Grójcu chodzić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.